Siemanko widzowie, witam w kolejnym odcinku z moim dziczkiem, który tutaj za mną stoi, tak jak widzicie. Zaraz pokażę Wam, jak udało mi się założyć instalację gazową, za jakie pieniądze i opowiem Wam mniej więcej, jakie teraz są koszty utrzymania takiego jeepka. Zapraszam. Jeżeli na bieżąco oglądacie moje filmy, to moi drodzy już na pewno widzieliście tego jeepka, już pokazywałem Wam go w moim inauguracyjnym filmie z tym autem. Już jest prawie gotowy, zostały jakieś tam ostatnie poprawki i będzie można już nim latać na co dzień. Ja oczywiście już nim jeżdżę, zrobiłem nim już dwa tysiące trzysta kilometrów, odkąd go mam, więc mogę co nieco powiedzieć o użytkowaniu tego auta. Przede wszystkim tysiąc kilometrów zrobiłem na benzynie, resztę już na gazie, bo gaz już mamy tutaj założony. Zobaczcie, jak to wygląda. Uzupełniłem parę braków, które mieliśmy wcześniej. Między innymi mam już nadkole tutaj, którego brakowało. Tak wygląda z moją tablicą to autko. Tutaj mamy już nadkole założone, którego nie było. Mamy butlę gazową założoną pod podłogą. Mamy, jak widzicie, już uzupełnioną także kratkę. W zasadzie tą klapkę, klapkę wlewu. Nie będę już otwierał, chociaż otworzymy, ale nie pokażę Wam teraz, bo jest tam koło zapasowe. Jeszcze nie mam pokrowca na to koło zapasowe. Natomiast tutaj pod podłogą znajduje się butla, mniej więcej wchodzi tam gazu za sto sześćdziesiąt do stu osiemdziesięciu złotych. Także spokojnie wystarcza, żeby zrobić te trzysta, trzysta dwadzieścia, może nawet trzysta czterdzieści kilometrów w zależności od stylu jazdy. Oczywiście jak będziecie pałować, to spali Wam więcej. Duży, przepastny bagażnik, jak widać, wszystko się tu mieści. Są tutaj różne moje pierdółki. E, tak, odnośnie gazu, już Wam pokazuję. Przycisk mamy zamontowany w tym miejscu. O tutaj, to jest przycisk od gazu. Fajnie wygląda, nie taki starego typu taki kwadracik, tylko na równo z deską fajnie wygląda. Otworzymy sobie maskę, zobaczycie pod maską, co widać, choć widać nie za wiele. Od razu mówię, że widać tutaj nie za wiele, bo wszystko jest elegancko pochowane pod maską. Jeżeli chodzi o tą instalację, nic tu nadal nie było sprzątane ani myte. Zobaczcie. Tak naprawdę na pierwszy rzut oka to w ogóle nie widać, że tutaj jest zamontowany gaz. Te przewody od gazu jedynie mogą zdradzać, że jest instalacja gazowa. Wtryskiwacze są każdy oddzielnie na każdy cylinder, nie na listwie, tylko pojedyncze wtryskiwacze. Cztery tutaj, cztery tutaj. Do tego mamy komputerek schowany w tym miejscu. Komputer od gazu. Oprócz tego reduktory są dwa i reduktory mamy schowane w nadkolach. Pokażę Wam tutaj z tej strony. Tam, jak widzicie, o tu mamy reduktor. I z drugiej strony również, póki jeszcze nie mamy halogenów, to Wam pokażę. O, tutaj już nie widać, ale gdzieś tam też mamy schowany reduktor. I to wszystko, jeżeli chodzi pod maską. Parę przewodów i tyle. Wszystko hula elegancko. Gaz montowałem w Łodzi, także jeżeli chodzi o koszt instalacji gazu do tego modelu sześć cztery, to jest sześć tysięcy pięćset złotych. Tak mnie to wyszło z wlewem pod klapką. Pokażę Wam, jak ten wlewik wygląda, bo to jest pełnowymiarowy wlew, więc nie potrzeba tutaj żadnej przejściówki.
Jeszcze troszkę nam tu bzyczy silniczek, bo założyłem ten, który mi przyszedł. Przełożę tutaj stary silniczek, zmienię tylko ten elemencik, którego brakuje na tamtym silniczku i będzie on ciszej chodził. Jak widać, tutaj mamy jedynie tą pokryweczkę odkręcaną, mamy pełnowymiarowy wlew gazu, bardzo schludnie zamontowane, nie ma tu żadnych wyrzępolonych plastików, wszystko super wygląda. Tak to jest. E, moi drodzy, na gaz się przełącza bardzo szybko, e, nie spala benzyny jednocześnie, nawet przy pełnym bucie, nawet przy tych sto siedemdziesiąt sto osiemdziesiąt ciągiem na autostradzie nie spala benzyny, więc jest subcio. Tak to wygląda. Brakuje mi tu jeszcze halogenów, jak widzicie, brakuje mi tu czujników, w zasadzie wszystko to mam, tylko nie założone, będę to zakładał. Przyszły mi halogeny z Ameryki, a w zasadzie to z Ameryki, ale chińskie halogeny. Tu mam poduszki od Mustanga, którego zobaczycie już w następnym odcinku, a stoi sobie gdzieś tam. Zobaczcie, tak wygląda ten kartonik, który do mnie przyszedł. O, tutaj mam jeszcze wiązkę do zderzaka, bo z tyłu jest wiązka na sześć czujników, powinna być na cztery, bo to jest wiązka ze starego zderzaka. I mam tutaj całe oprzyrządowanie do haka, bo moi drodzy, mam już założony hak, ale zobaczcie, ile to jest kabli. To są wszystko kable od haka, oprócz tej wiązki. O, to jest wiązka od zderzaka, a to wszystko to są kable od haka. No i tam gdzieś mamy jeszcze halogeny. Halogeny będę niedługo zakładał. Tutaj jest moduł od haka razem z całym tam schematem. To mi założy mechanik, bo ja w kabelki jestem kiepski. Jak wiecie, troszkę unikam tego, bo nie bardzo się na tym znam. Podstawowe jakieś rzeczy sobie zrobię, ale nic zaawansowanego. Także ten hak założy mi mechanik. Natomiast ja już sobie sam hak fizycznie już sobie założyłem. Hak jest odpinany. Położę Wam się tutaj, żebyście opa, widzieli. Tutaj mamy hak zamontowany w tym miejscu. Cyk, po zdjęciu tego można normalnie sobie hak wpiąć. Kula bardzo ładna, z kluczykiem, wszystko w oryginale. Także tutaj kulę sobie podpinamy, odpinamy sobie te dwie spinki, jedna, druga i możemy sobie spokojnie wpiąć w gniazdo. Tylko że tego gniazda jeszcze nie ma, tak jak widzieliście, dopiero będzie montowane. I po montażu już będę mógł użytkować sobie hak. Gaz mam już wbity w dowód, także wszystko lata na gazie. A teraz porozmawiajmy sobie chwilkę odnośnie spalania i kosztów utrzymania. Już jestem w środku, bo na dworze i wrony, i samoloty, i ciężko Wam to opowiedzieć. Moi drodzy, jeżeli chodzi o koszty utrzymania, powiem najpierw o spalaniu. Spalanie było w granicach dwadzieścia do dwudziestu pięciu litrów po mieście, no więc to już nam daje złoty dwadzieścia za kilometr, licząc na benzynie. Benzyna cały czas drożeje, gaz póki co jest na tym samym poziomie. W Łodzi gaz mamy po dwa siedemdziesiąt, w Poznaniu czy w Warszawie po trzy złote.
Także jest bardzo duża różnica, oczywiście o połowę taniej się jeździ na gazie. Na gazie wychodzi mi mniej więcej sześćdziesiąt złotych za sto kilometrów. Przy normalnej jeździe cały czas mam spalanie dwadzieścia do dwudziestu dwóch litrów gazu przy, w cyklu mieszanym, czyli trochę miasta, trochę trasy. Na trasie można zejść bardzo nisko, jeżeli chodzi o sp-, o spalanie, bo mamy, e, możemy zejść nawet do tych czternastu litrów gazu, jadąc powiedzmy sto dziesięć, sto dwadzieścia na tempomacie, nie ma problemu. Zje-, zejdziemy do takiej pre-, ta, do takiej wartości i spalanie jest śmieszne wręcz, co było nieosiągalne na przykład w tym Mercedesie M L pięć pięć A M G, który wcześniej miałem. Jeżeli nie widzieliście tego auta, to macie u mnie na kanale wiele filmów z tym samochodem. Także jeżeli chodzi o spalanie, to teraz to jest bardzo ekonomiczny wóz, super sprawa, na co dzień spokojnie można tym latać, no bo te złoty dwadzieścia za kilometr to już jest troszkę przesada, tak jak pewnie wiecie, co, jeżeli by to miało być auto do jazdy od święta, no to ok, ale jeżeli do jazdy na co dzień, no to już to jest troszkę dużo. Natomiast jeżeli chodzi o eksploatacyjne elementy, to jest to znacznie tańsze auto w utrzymaniu w porównaniu do innych aut z tego segmentu, czyli na przykład do B M W X pięć M, do Mercedesa M L sześć trzy A M G. Silnik jest dużo bardziej niezawodny, jak wiecie, B M W to już w ogóle nawet nie chce mi się o tym rozmawiać. Natomiast y, tarcze chociażby są tańsze. No do Mercedesa tarcze naprzód macie za sześć tysięcy, do Jeepa y, za dwa tysiące można się wy-, wyrwać tam gdzieś dwa, dwa i pół. Na tył tarczę kupiłem za, zdaje się, tysiąc dwieście złotych za parę tarcz, plus klocki tam powiedzmy trzysta złotych. Także wcale nie jest takie drogie to auto w utrzymaniu. E, jedyne co, to musicie się przyzwyczaić, że jest troszkę twardsze niż zwykły Jeep, bo mamy elektronicznie regulowane zawieszenie. Ono jest twardsze już w trybie auto, a w trybie sport w ogóle prowadzi się jak po sznurku, oczywiście mając na względzie, że to jest taki duży S U V. Także pamiętajcie o tym, że to jest troszkę twardsze auto. Na pewno nie jest to taki ponton jak zwykły trzy sześć na zwykłym zawieszeniu bez pneumatyki, e, tylko prowadzi się jak sportowy wóz. Ale no naprawdę idzie się przyzwyczaić, kręgosłup nie boli, fotele są bardzo wygodne, także polecam jak najbardziej. Jeżeli miałbym znowu wybierać czy pięć siedem, czy sześć cztery, sto procent wybrałbym sześć cztery, bo jednak różnica w mocy jest kolosalna. W wyglądzie również, no bo sześć cztery wygląda znacznie bardziej agresywnie. No i ten dźwięk, moi drodzy, ten dźwięk jest petarda. U mnie jest troszkę za głośno, bo jak widzieliście mam przelot, natomiast będę teraz jeszcze montował wydech na klapach, także będę miał pilocikiem sterowane głośno, cicho i wtedy pokażę Wam dokładnie, jaki jest finalny wynik. I to by było na tyle, moi drodzy, jeżeli chodzi o montaż instalacji gazowej w tym Jeepie. Pamiętajcie, sześć i pół tysiąca złotych i o połowę oszczędzacie. Także w praktyce mniej więcej dziesięć tysięcy kilometrów zrobione i już Wam się zwraca ta instalacja i jeździcie już za sześćdziesiąt groszy za kilometr zamiast złoty dwadzieścia. Nie jest to żadna reklama, dlatego nie podaję nawet, e, gdzie zakładałem instalację. Natomiast, e, tak jak mówię, instalację zakładałem w Łodzi, dowiadywałem się też w Warszawie, jaki koszt instalacji. To w Warszawie był koszt dziewięć i pół tysiąca, a w Łodzi sześć i pół tysiąca, więc bardzo duża rozbieżność, opłaca się nawet pojechać, e, zostawić auto i wrócić sobie pociągiem, e, niż zakładać instalację w, w Warszawie. Super jeździ na gazie, myślałem, że będzie gorzej, ale nie czuć różnicy w prędkości. Sprawdzałem też launch control, sprawdzałem też przyspieszenie do setki, wykręca spokojnie, powtarzalnie pięć sekund, także myślę, że to jest bardzo dobry wynik na gazie. Pamiętajcie, cały czas na gazie, nie przełącza się na benzynę. To jest super, nie ma żadnego dotrysku benzyny ani nic takiego.
Dajcie znać w komentarzach, jak uważacie, czy założenie instalacji gazowej do tego auta to jest dobry pomysł, czy jednak dla Was to jest profanacja, no bo gaz tylko do zapalniczek i do piekarników. Dajcie znać i trzymajcie się, subskrybujcie, do zobaczenia w następnych filmach, a w następnym filmie tego Mustanga. Do zobaczenia, trzymajcie się, hejka.